sto dwadzieścia trzy lata. Tyle trwała polska niewola pod zaborami. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, po trzecim rozbiorze, Polska zniknęła z mapy Europy. Polskie ziemie znalazły się pod panowaniem Rosji, Austrii i Prus. I choć zaborcy usilnie przez ponad wiek starali się wymazać polskie imię, nie udało się im. Wysiłkiem wielu ludzi w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska znów stała się wolna i niepodległa. Obchody sto trzeciej rocznicy uwolnienia się spod jarzma najeźdźców w Ostrowi Mazowieckiej miały charakter powiatowo-miejski. Rozpoczęły się mszą świętą odprawioną tradycyjnie w kościele parafialnym pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Modlono się w intencji ojczyzny. Następnie mieszkańcy przeszli na Plac Wolności, gdzie wspólnie stanęli do hymnu.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przy ostrowskim symbolu niepodległości, dębie zasadzonym w pierwszą rocznicę jedenastego listopada, delegacje władz, służb mundurowych, różnych instytucji kulturalnych, edukacyjnych i historycznych, także młodzież i harcerze złożyli biało-czerwone wieńce kwiatów i zapalili znicze.